E, witajcie serdecznie, pozdrawiamy Was ze Smalu, który dzisiaj się już rozpoczął. Co się działo? Posłuchajcie.
Od trzech dni, my jesteśmy ze Scholi i już od trzech dni intensywnie przygotowujemy się głównie, głównie do śpiewu, żeby wam tutaj umilić ten piękny czas.
Tak. Od rana do nocy.
To najpiękniejsze, najlepsze wydarzenie e, Archidiecezji Lubelskiej dla młodzieży tego roku.
Schola jest tu dla Was, żeby pomagać Wam w modlitwie, żeby upiększać adorację, msze święte swoim śpiewem.
Ania jest dyrygentką. Jak było, Aniu, dzisiaj? Nam Eucharystii była cudowny śpiew, po prostu genialnie, mistycznie, jeszcze w kościele tutaj w Garbowie przepięknie wyszło.
Tak właśnie tutaj przez całe dnie dbamy o to, aby harmonia rozbrzmiewała po całym tym przepięknym kościele. Mamy nadzieję, że to Wam pomoże w modlitwie, w przybliżeniu się do Boga i do zobaczenia.
Zapraszamy!
E, jeszcze można dołączyć, można się zapisać, więc przyjedźcie do nas, jak macie czas, a jak nie, to przynajmniej na jeden lub dwa dni. Pozdrawiamy z Garbowa.